Witam serdecznie na kanale informacyjnym TekNius, który skupiać się będzie na wiadomościach ze świata technologii oraz gamingu. Zapraszam na dzisiejsze wydanie informacji i ciekawostek. Beta One UI 6.0 już jest dostępna. Jednak muszę rozczarować zapewne spore grono posiadaczy smartfonów Samsunga, gdyż beta ta jest dostępna jedynie dla posiadaczy Samsung S23. Dodatkowo jej dostępność ogranicza się na razie do USA, Niemiec i Korei Południowej. No dobra, ale jakie nowości czekają na użytkowników? A no właśnie, m.in. możliwość większej kustomizacji i właśnie na to poświęcono najwięcej pracy. Nakładka dostała nowy domyślny font i sporo nowych emoji dostępnych w klawiaturze Samsung. Została zwiększona również możliwość personalizacji ekranu blokady. Jest też odświeżony wygląd multimediów, użytkownicy dostaną kilka nowych widgetów, m.in. nowy widget aparatu czy też pogodowy. A więc kto z Was chciałby już sprawdzić nadchodzące nowości na swoim Samsungu? Dajcie znać w komentarzu. Przed opublikowaniem dotarły do mnie informacje, że beta będzie dostępna również w Polsce. Czy ktoś z Was chciałby wymienić swojego Xboxa Series X na PS5? Jeśli Twoja odpowiedź brzmi twierdząco, to jest to możliwe, lecz jednak może nie do końca opłacalne dla nas Polaków. No dobra, ale co mam na myśli? Sieć sklepów GameStop udostępniła akcję, w której członkowie Pro tego sklepu mogą wymienić swojego Xboxa, jeśli jest w dobrym stanie, na PS5, z dopłatą jedynie $15. I tu właśnie pojawia się haczyk, gdyż trzeba być członkiem Pro oraz wybrać się do Stanów, gdyż dana promocja jest dostępna jedynie tam, przynajmniej na daną chwilę. Drugim haczykiem jest to, że Xbox, który przynosimy na wymianę, nie może być zresetowany do ustawień fabrycznych, gdyż trudniej jest wtedy sprawdzić jego faktyczną kondycję. Tak więc jeśli ktoś z Was jest chętny na taki deal, to dajcie znać w komentarzu. Diablo 4 dostało patch 1.1.2, a w nim naprawiony został błąd, który pozwalał na szybkie ponowne odpalenie tego samego lochu za sprawą zmiany lidera grupy. Usunięty został również błąd, który powodował blokowanie się postępu w aktywnościach legionów. Blizzard podłubał też nieco przy druidzie, który ostatnio nie domagał i tak naprawione zostały takie umiejętności jak aspekt skały metamorficznej czy plugawa moc porywiste wiatry. A jeśli chcecie wiedzieć więcej, to odsyłam Was do oficjalnej strony.
Czy mamy tutaj jakichś fanów Motorola? Jeśli tak, to mam dla Was dobrą wiadomość. Nadchodząca wielkimi krokami Motorola Edge 40 Neo będzie bestią w swojej kategorii cenowej. Jak się okazuje, telefon ma kosztować około 1800 zł. Chcę podkreślić, że nie jest to potwierdzona cena. No dobra, ale co dostaniemy w tej cenie? Jak się okazuje, telefon zaoferuje nam większą baterię o pojemności 5000 mAh, lepszy ekran OLED z odświeżaniem 144 Hz, procesor MediaTek Dimensity 1050, który ma poprawić wydajność telefonu o 30%, 12 GB RAMu oraz 256 GB pamięci wewnętrznej. Dodam jeszcze, że telefon ma spełnić normę IP68, co wiąże się z pyło i wodoszczelnością. Prawdopodobna data premiery smartfona to 11 września tego roku, jednak jest to data niepotwierdzona. Są problemy z jabłkofonami. Chodzi dokładnie o model 14 Pro. A jakie problemy? Jak się okazuje, coraz więcej posiadaczy owego telefonu skarży się na żywotność baterii. Jak pewnie wiecie, od kilku lat w smartfonach firmy z Cupertino można sprawdzić kondycję baterii. I jak się okazuje, posiadacze nowego jabłkofonu od dnia premiery skarżą się na spadek pojemności baterii w niecały rok od zakupu o 10 czy nawet 15%. A jak wiemy, spadek pojemności wiąże się ze spadkiem wytrzymałości baterii podczas użytkowania. Samo Apple nie skomentowało tego problemu, co może świadczyć o tym, iż sami nie znają przyczyny tego stanu rzeczy. Jeśli ktoś z Was jest posiadaczem iPhone'a 14 Pro bądź 14 Pro Max i zauważył podobną sytuację u siebie, dajcie znać w komentarzu oraz o tym, jak mocno spadła pojemność Waszej baterii. Nie ukrywam, jestem ciekaw. Czy mamy tutaj osoby, które są fanami Dark Souls? Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. A ja daję Wam dobrą nowinę w postaci nadchodzącego Lord of the Fallen. Jak się okazuje, studio Hexworks, odpowiedzialne za nadchodzący tytuł, mocno inspirowało się grami From Software. I mówię tu nie tylko o klimacie, jaki zostanie przedstawiony w świecie gry, ale i o interfejsie, który mocno nawiązuje do tego z Dark Souls, czy nawet niektórych animacjach. Dla przypomnienia dodam, że nadchodzący tytuł będzie działał w 60 klatkach na nowych konsolach. Jednak nie w 4K, a w Full HD. Ja osobiście uważam, że nie jest to problem, że gra działa w 60 fps w 1080p. Problemem są gracze konsolowi, którzy oczekują cudów po sprzęcie za 2500 zł na premierę.
Pod koniec obecnego roku ma się odbyć premiera nowego Snapdragona 8 trzeciej generacji. Premiera, która potencjalnie mogłaby pomóc Qualcommowi z problemami, o których mówiłem w ostatnim TechNewsie, jednak według informacji, które krążą po sieci, może być odwrotnie, a firma może ponosić dalsze straty. Dlaczego? Otóż wiele wskazuje na to, iż najnowszy procesor będzie droższy od swojego starszego brata i to na tyle droższy, by według plotek sporo producentów smartfonów zrezygnowało z implementacji go w swoich flagowych telefonach, by nie musieć drastycznie podnosić cen sprzętu. Dobra wiadomość dla fanów serii Assassin's Creed. Nadchodzący do nas już w sumie wielkimi krokami Assassin's Creed Mirage przyspieszył tempa. O czym mówię? Ano o tym, że Ubisoft pochwalił się nam, iż gra uzyskała status złoty. Co za tym idzie, deweloperzy mogą się skupić już na łataniu gry przed premierą, która ma się odbyć nie 12, a 5 października. Jest to oficjalna informacja od Ubisoftu. Tak więc naładujcie pady, wyczyście klawiatury i szykujcie się na premierę, która jest tuż za rogiem. Jak często zdarza się Wam pisać wiadomości spoconymi palcami albo na deszczu? Jeśli chodzi o tą pierwszą opcję, to mi dość często. Ale dobra, do brzegu. OnePlus ma rozwiązanie na ten problem. Otóż wprowadzają do nadchodzącego Ace2 Pro funkcję o nazwie Rain Water Touch, która to ma ułatwić pisanie właśnie na deszczu czy spoconymi palcami. No dobra, ale jak to ma działać? Jak się okazuje, OnePlus zaimplementuje do wyżej wymienionego telefonu algorytm oraz chip, które prawdopodobnie pochodzą od Oppo oraz które to mają po prostu przeciwdziałać tak, by problem się nie pojawiał. Nadchodzący Spider-Man 2 od Insomniac Games otrzyma dwa tryby graficzne i ułatwienia dla osób z niepełnosprawnościami. Jest to oficjalna informacja od studia. Zacznijmy może od ułatwień, jakie mają się pojawić. A są to czytnik ekranu, który ma nam czytać każdy tekst na ekranie menu. W trakcie cutscenek będą występowały napisy oraz audiodeskrypcja, a samą rozgrywkę będziemy mogli spowolnić od 70 aż do nawet 30% normalnej prędkości animacji, co może pomóc w bardzo dynamicznych sekwencjach gry. A co do trybów graficznych, to jak wspomniałem, wystąpią dwa. Pierwszy Fidelity zapewni 30 fps, ray tracing oraz rozdzielczość 4K. Drugi natomiast wydajnościowy da nam możliwość zagrania w 60 fps bez dodatkowych funkcji graficznych, jakie występują w pierwszym oraz ze skalowanym 4K.
Prawdopodobnie nadchodzi nowy sposób weryfikacji wiekowej graczy. Organizacja Entertainment Software Rating Board, w skrócie ESRB, złożyła wniosek do Federalnej Komisji Handlu FTC, w którym namawia do zatwierdzenia weryfikacji wieku kupującego grę na podstawie technologii rozpoznawania twarzy. Po prawdzie nie jest to coś nowego, ale ma to utrudnić kupienie nieletnim gry dla dorosłych. ESRB zarzeka się, iż algorytm, który będzie to weryfikował, nie będzie zbierał żadnych cech szczególnych pozwalających na identyfikację tożsamości osoby wysyłającej swoje zdjęcie. Ale czy to będzie prawdą? Tego nie byłbym osobiście taki pewny. A wy co sądzicie o takiej opcji weryfikacji wieku? Beta Mortal Kombat 1 dostępna dla posiadaczy Xbox Series XS oraz PS5. W ten weekend beta jest dostępna od 18 sierpnia do 21 sierpnia, czyli jeśli oglądacie to w niedzielę, to beta jest już ku końcowi. Aby jednak móc skorzystać z bety, należy zamówić grę przedpremierowo. A co będzie można sprawdzić w becie? Otóż dostępni wojownicy do grania to Liu Kang, Sub-Zero, Kenshi, Johnny Cage oraz Li Mei. W becie będą dostępne dwa tryby rozgrywki. Pierwszy z nich to 1v1 online, a drugi ograniczony tryb wież klasycznych przeciw SI. Także dla wszystkich, którzy mają tą przyjemność sprawdzenia bety, życzę udanego weekendu. W tym tygodniu również wracamy do jednej z najgorętszych premier tego roku, jaką jest nadchodzący wielkimi krokami Starfield. Pierwsze kopie gry już dotarły do recenzentów, którzy też zapowiedzieli, że pierwszych recenzji można się będzie spodziewać pod koniec sierpnia. Ale oczywiście to nie wszystko. Po sieci krążą plotki, iż spoilery fabularne całej gry wyciekły do informacji publicznej. Dodatkowo wyciekły wszystkie osiągnięcia, jakie są dostępne w grze, a jest ich 50, by gra była zrobiona na 100%. I jeśli chcecie, to w opisie filmu jest link, za pomocą którego możecie sobie sprawdzić, co to za osiągnięcia. Uprzedzam jednak, że Bethesda niczego nie potwierdziła w sprawie tych achievementów, więc część z nich może być nieaktualna bądź się w ogóle nie pojawić do zdobycia w grze. Nie dalej jak 2 tygodnie temu mówiłem Wam o nadchodzącym Dolby Atmos na konsolę Sony. I jak się okazuje, oprogramowanie, które 2 lata było ekskluzywne dla Xbox, działa gorzej na wspomnianej platformie. A przez słowo gorzej mam na myśli to, iż dźwięk na konsolach zielonych jest lekko opóźniony. Wiemy to dzięki testom, jakie przeprowadziło Digital Foundry. Jednak sprawa nie jest tak prosta, jakby się mogło wydawać, gdyż winą za ten stan rzeczy obwiniane jest samo oprogramowanie, które ma być wadliwe, gdyż dokładnie ten sam problem występuje na Windowsie. I to by było na tyle w tym materiale. Serdecznie dziękuję, że zostaliście ze mną do końca. Przypominam o łapkach w górę i komentarzach, za co będę wdzięczny. Artykuły, którymi się posiłkowałem, znajdziecie w linkach w opisie tego filmu. Widzimy się w kolejnym wydaniu za tydzień. Cześć!